A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Antonina Domańska, Wodnik. Czyta Wioletta Zakrzewska. W chacie rybaka Andrzeja siedzi przy kominie babka jego, Pawłowa. Starowinka to zgrzybiała. Może ma lat 90, może 100. Sama już nie pamięta ile. Ręce jej się trzęsą, nogi nie chcą słuchać. Oczy trochę gorzej widzą niż w onych dobrych czasach, gdy miała lat 15. I uszy nie domagają. Jakieś w nich szmery, jakieś szumy. To te lata ciężkiej pracy, niedoli, smutków, utrapień szepczą do niej swe dzieje dawno minione. Straszna zima na świecie. Mróz parzy, a śnieg się iskrzy i skrzypi pod nogami. Wszystko, co młode i zdrowe, prawie cała wieś wybrała się do miasteczka, do kościoła, bo dziś Boże Narodzenie. Po chałupach zostali tylko starcy i dzieci małe. Pawłowa grzeje się u komina, a przy jej nogach na niziutkich ławeczkach dwoje prawnucząt najmłodszych, Janek i Kasia, bliźniaki. Noc zapadła, rodziców jakoś nie widać, dzieciom się przykrzy. Opowiedzcie, babciuniu, o wilkołaku, prosi Janek. Nie, nie, lepiej o wodniku, przerywa mu Kasia. I babunia opowiada, dziwy straszne, o złośliwym potworze, co w pałacu kryształowym na dnie jeziora mieszka. A wyście go widzieli kiedy, babuniu, tego wodnika? Widzieć, tak jak ciebie w tej chwili, to niby nie, bo się go zawsze okrutnie bałam, co by mnie nie porwał. Ale z daleka to choćby ho, ho, ze 20 razy. No, to powiedzcie, bardzo strasznie wygląda? Oj, bardzo.
Najlepiej się na niego wybrać na ten przykład w zimie, bo to za śnieg można się schować, kopczyk ugarnąć, schować się jak za płot i podglądać. W lecie nie wiadomo, w której stronie go szukać. W zimie łatwiej, bo choć calutkie gopło na kamień zmarznięte, to zawsze tu albo ówdzie okrągła dziura zostanie wolna. Już takie widno jego prawo, co by miał którędy na świat wyzierać. A on na brzeg jeziora wyłazi, babusiu? Nigdy w świecie, nie wolno mu. Zresztą choćby nawet chciał, to się boi, bo by go ludzie widłami ubili. Nieraz żeśmy się zmawiali, chłopcy i dziewczęta. Robiliśmy wał ze śniegu na skraju lasu, tuż niedaleko brzegu i tam bywało ze 2 godziny marznąc siedzieliśmy i czatowaliśmy na niego. No i co, babusiu, no i co? Czasem daremne było nasze czekanie. Mróz nas palił jak gromnicami, a wodnik w swoim pałacu na dnie jeziora siedział. A znowu czasem, a znowu czasem, babusiu? Jak nie weźmie lód pękać raz za razem, trask, trask. Przysiągłby kto, że fornale z bata strzelają, albo i gorzej, jak nieraz huknęło na gople, to aż echo biło przemocne. A wy co? A my siedzieliśmy jak trusie, bo każdy wie, co to takie trzaskanie znaczy. No, to gadajcie prędko, bo my nie wiemy. Znaczy, że się wodnikowi zima uprzykrzyła, ciasno mu i nudno, więc się przeciąga, kości sobie prostuje, a co się plecami o lód zaprze, to w tym miejscu jakby siekierą uciął, rysa leci od środka aż do brzegu i strzela. I wtedy najczęściej wyłazi do swojego okienka, dźwiga się na onych łapach szkaradnych i wytrzeszcza ślepia na świat Boży. Dokumentnie go dojrzeć to chyba nikt nie dojrzał, bo zawsze jakieś mgły, jakieś opary koło niego się podnoszą. Ale wielki jest jak 6 ludzi. Głowę ma gęstymi kudłami porosłą, ręce ohydne, plewiaste, a jak wzdychnie albo chrząknie, to ani grzmot lepiej nie zdoła. A co on złego robi, że powiadacie, co by go chcieli widłami ubić? Nie wiesz co? Dusze ludzkie w niewoli trzyma. A jakże? Taka z niego potwora. Skoro ino taki nieborak w jeziorze utonie, czyli to w zimie, czy w lecie, czy z dopuszczenia boskiego, czyli z diabelskiej namowy, jeszcze do samego dna nie doszedł, już ci go ten śleporód chwyta jak swego. Duszę mu gwałtem wydziera, do szklanego gąsiora szczelnie zamyka, a samego do swojej służby zabiera i bez nijakiej litości katuje. A cóż mu z tych dusz przyjdzie?
Widzicie, taka już w onym zazdrość okrutna. Sam duszy nie ma, więc się mści, jako ino może na biednych topielcach. Ma ci taką przestronną, tajemniczą izbę w swoim pałacu. Tam półki szerokie, jedna wedle drugiej. A wiecie na co? Flaszki z duszami tam chowa. Biedne duszyczki srogie cierpią męczarnie, bo choć rok za rokiem przemija, to im się wcale nie liczy. Która sprawiedliwa dawno by już w niebie była. Która grzeszna do czyśćca pragnie, co by się z grzechów oczyściła. A tu nie i nie. Siedź w niewoli do sądnego dnia. Gdyby się kto znalazł, co by korki z flaszek powyjmował, uleciałyby jedną minutą, gdzie się która należy. Ale taki niełatwo się znajdzie między ludźmi, albo i nigdy. A jakiż to musi być, babusiu? Spytała Kasia. Musi być wcale niewinny, co jeszcze śmiertelnego grzechu nie popełnił. Musi mieć przy sobie żywokwiat ziele, co by go od utonięcia i od wszelkiej inszej śmierci bronił. A po trzecie, musi z kochania wielkiego na ratunek utrapionemu pod wodę z uciechą i odwagą iść. Jak się taki znajdzie, co te trzy prawa będzie miał w sobie, to nie tylko, że wszystkie dusze z niewoli wypuści, sam zdrów i wesół na świat powróci, jednego topielca wolno mu ożywić i ze sobą zabrać. Ale co najważniejsza to to, że wodnik od tej chwili nie śmie się tknąć duszy chrześcijańskiej. Takem się nasłuchała o tym wszystkim od mojego dziadusia, nieboszczyka. Ale choć mi to powtarzał i rozpowiadał dużo razy, zawsze mówił w końcu. Od stworzenia świata jeszcze się taki nie narodził, co by mógł one biedaczyska z niewoli wypuścić. Ano, pora spać, Kasiuniu. I tobie, Jasiu, oczka się kleją. Zmówcie pacierz i Lulu. Dobranoc, babusiu. Ale on tu do nas nie przyjdzie, prawda? A niechże go Bóg broni i zachowa. Toś to dziś Boże Narodzenie, pod wodą się kryje potwora. Dzieci pokładły się do łóżeczek i chwilkę jeszcze rozmawiały o czymś ze sobą. Ino nie wygadaj się, szepnął Janek. Ani mru mru, odszepnęła Kasia. Przewróciła się na prawy boczek, przeżegnała się, bo strachu jej napędził i usnęła smacznie.
Niebawem powrócili z miasta rodzice i starsze dzieci. Andrzej przyniósł babuni różaniec biały, kościany, a bliźniętom serca z piernika. Pogadano jeszcze o tym i owym z pół godzinki. Przysypano żar grubo popiołem, żeby nie wygasł do jutra. Andrzejowa zdmuchnęła lampę, Andrzej obszedł wszystkie kąty w domu i w stajni. Czy się gdzie, broń Boże, złodziej nie zakradł albo iskra nie padła. Pozamykał bramę i furtkę i gdy już wszyscy dawno chrapali, dopiero on się ostatni położył. Nazajutrz rano mróz się gdzieś podział. Ino tyle, że nie tajało, więc tym bardziej trzeba było iść do kościoła uczcić świętego Szczepana, pierwszego męczennika. I znowu babusia została sama w chałupie z Jankiem i Kasią. Ale dziś już dzieci nie garnęły się do komina, nie prosiły o bajki. Co innego było im w głowie. Babusiu, rzekł Janek, takie dobre powietrze, ani wiatru nie ma. Weźmy saneczki, będziemy się wozić z Kasią. Pozwolicie? Idźcie, idźcie, bawcie się. Ino niedaleko od domu. Pobiegli do szopy, wyciągnęli malutkie sanki, co im tatuś do zabawy sporządził, i pognali po śniegu prosto do jeziora. Wiesz, co najpierw trzeba zrobić? Rzekł Janek. Musimy tuż przy brzegu jechać dookoła, póty aż dojrzymy wodnikowe okienko. Wtedy schowamy się za krzaki, albo jak babusia gadali, usypiemy górkę ze śniegu i będziemy przypatrywać się, czy nie wypłynie pod wierzch. Ej, Janku, Janku, ja się strasznie boję. Cicho, że bądź, każdy się boi, a przecie by go rad widzieć. No, to siadaj prędzej, przywiozę cię. A jak się zmęczę, to znów ty mnie. Samym brzegiem jadą, a wciąż upatrują na wszystkie strony. Jest! Zawołała Kasia. Gdzie? Nie widzisz? Cały lód na jeziorze biały, śniegiem przysypany, a tam, tam, ku środkowi, na lewo, czerni się dziurka, okrąglusieńka i para z niej idzie, jakby woda ciepła była. A, prawda! Wyłaź z sanek, chodźmy zobaczyć. Za nic w świecie! A nuż na nas wyskoczy. Nawet nie stójmy tutaj, ino w krzaki uciekajmy. Ja pójdę kilka kroków. Przecież mi nic nie zrobi, choćby i wylazł, a chciał mnie gonić, to mu ucieknę, co moje nogi, to nie jego stare kościska. Jasieńku, nie idź. Właśnie, że pójdę. Zostań tu sama, kiedy tchórzysz.
I pobiegł. A Kasia krok za krokiem, powolutku za nim, nie chciała porzucić braciszka, a bała się wodnika. O rety, patrzaj no, Kasiu, co za ryba trzepocze się na lodzie. Wyskoczyła z wody i nie ma na powrót jak trafić. Ale też to szczupaczysko. Złapię go i mamusi zawiozę. Będziemy mieli obiad jutro jak jacy królowie. Chwycił ogromną rybę oburącz, aż tu stało się coś nieprzewidzianego, a strasznego. Szczupak trzepnął ogonem, wyrwał się Jankowi. Wydawało się Kasi, że nagle urósł w czwórnasób. Złapał chłopca zębami za sukmanę, coś się ino mignęło. Wpadli obaj do wody. Podniosła Kasia rączki do góry i coś jej gardło ścisnęło niczym żelaznym obręczem. Ani krzyknąć, ani się ruszyć. Stoi jak skamieniała. Na szczęście właśnie gajowy krajem lasu przechodził i zobaczył dziecko martwe ze strachu i z żalu. Co ty tu robisz, Kasieńko? Kasia nic. Czekasz na kogoś? Kasia nic. Boli cię co? Kasia nic. Więc skoczył na lód po nią, bo mu dziwne było, że taka nieruchoma i oniemiała. Patrzy, oczy w słup, buzia otwarta. Kasiu, Kasiu, zbudź się! Chwycił dziewczynkę za ręce, potrząsnął nią. Dopiero się ocknęła. O Jezu, co tobie, dziecko? O Jezu, wodnik porwał Jasia do jeziora. Tak ci się śniło, prawda? Ach, nie, nie śniło, nie! I Kasia opowiedziała wszystko, jak i co staremu Mikołajowi. Zawołał czym prędzej ludzi, wyrąbali kilka dziur w jeziorze, osękami zmacali. Przeszukali raz koło razu, żeby choć martwe ciało wyciągnąć. Gdzieby tam wodnik oddał, jak co porwie. Oj, smutny dzień. Smutne święta mieli rodzice i biedna babusia starowinka. A Kasia aż zachorowała od wielkiego zmartwienia. 2 dni w strasznej gorączce leżała i tylko na cały głos Jasieńka przywoływała. Na trzeci dzień polepszyło jej się od rana, leżała spokojnie w łóżeczku i no coś szeptała sama do siebie. Po obiedzie Andrzej poszedł z koniem do kowala. Andrzejowa zamknęła się w alkierzu, pewno żeby się wypłakać w skrytości. Babusia z załamanymi rękoma przy kominie siedzi, w ogień patrzy, łzy się szklą w oczach i powoli jedna za drugą płyną, a płyną.
Usiadła Kasia na łóżeczku i zaczęła się ubierać. Cichutko, żeby babusia nie dosłyszeli. Wzięła na siebie wszystko, co ino miała najcieplejszego. Buty do rączki i chyłkiem, ścianą sunęła ku drzwiom. Otwarła leciuśko, przecisnęła się przez szparkę, usiadła w sieni na schodku, buty wzuła i chusteczkę na głowę zawiązała. Dalej za bramę i potem prosto jak strzelił do lasu. A w biednej głowinie tyle, tyle myśli. Gadali babusia, co kwiat życia trza mieć. Bardzo kogoś kochać i grzechu nie popełnić. O, Panie Jezu, Ty wiesz, żem grzeszna. Słucham babusi, mamy, tatusia. Ani jednej gruszki, ani jabłka z cudzego ogrodu nie wzięłam. Co dzień izbę i sień zamiatam. Prawda, Panie Jezu, że grzechu nie mam na duszy? To by było moje pierwsze prawo. A Janka tak strasznie kocham, że ani powiedzieć nie zdolę. To by było drugie prawo. I no trzecie, najtrudniejsze. Skąd wziąć żywokwiat ziele? Na środku drogi chyba nie rośnie, ino gdzieś w tajemniczym zakątku i pod śniegiem. O matko, gdzież ten śnieg odgarnąć? W którym miejscu szukać? Pójdę do lasu na starą mogiłę, gdzie te pogruchotane kamieniska stoją. Może trafię w szczęśliwą godzinę. Idzie, idzie, wciąż o Jasiu ino myśli. A spuszczonymi oczami po bialuchnym śniegu wodzi, czy jej się ów cudny kwiatuszek nie ukaże. Minęła pierwsze krzaki. Las coraz gęściejszy. Boi się bardzo. A nuż wilk wyskoczy, ale co duba nie pomoże, kiedy iść trzeba. Już z daleka bieleją na polanie złomy skaliste, jakby ludzką ręką w półkole ustawione. Ku nim Kasia biegnie z jakąś dziwną otuchą w sercu. Patrzy, a na śniegu ślady nóżek maleńkich, raz koło razu gęsto się znaczą. Półroczne dziecko, większe ma nóżki chyba, zdumiała się Kasia bardzo. Ale prościutko idzie na polanę za onymi śladami. Zawróciły się kroczki pod najwyższym kamieniem, idzie i Kasia tamtędy. Zaszła do skały i nie wie, co dalej będzie. A co to za szczelina? Może się tam wcisnę, może stanie się co dobrego, myśli. Wsunęła się Kasia do jaskini jakiejś i dziw ją wielki ogarnia. Na polu zimno, śnieg, lód, drzewa z liści ogołocone, a tu zaledwie krok jeden zrobiła. Ciepłe powietrze ją owinęło, jakieś zapachy ją zalatują ze wszystkich stron, jakby kwiateczki najpiękniejsze. I widno wcale, niby że księżyc tam świeci, czy co?
Oparła się o ścianę, boi się kroku postąpić, wtedy słyszy głosik cichuteńki, a jak dzwoneczek donośny. Hej, Skierka, Skierka, dziecko się budzi, biegaj, zakołysz. Kasia oczy wypatruje, odetchnąć nie śmie. Z ciemnego kąta wyfrunęło śliczne stworzonko lnianowłose o szafirowych skrzydłach łądki wodnej. Odgarnia rączką zasłonę zieloną utkaną z gałęzi chmielowych, bluszczu, paproci i zielonego wina. Błysnęło coś jakby światło słoneczne. Nieprzeparty urok ciągnie Kasię ku tej zasłonie. Zbliża się z bijącym sercem. Paluszkiem osłony uchyla i patrzy, patrzy, napatrzeć się nie może. Komnata złocisto sklepiona, od stropu błysk bije niezmierny, ściany z róż najwonniejszych, lilii śnieżno-białych i bzów o kiściach bogatych. Pod baldachimem z różano-barwnego powoju kołyska brylantowa, a w niej na posłaniu z fiołków i pierwiosnków leży dzieciątko maleńkie. Skierka u kołyski stoi, zwolna nią porusza i śpiewa. Uśnijże mi, uśnij, a prędko mi rośnij. 3 miesiące jeszcze, niechaj cię upieszczę. Pan Jezus cię zbudzi, polecisz do ludzi. Dziecko buzię skrzywiło, płacze przez sen. Migiem skoczyła przez różane podwoje do drugiej komnaty. Pierzynkę z kwiatów jabłoni przyniosła i maleństwo troskliwie okryła. A widzisz, biedaczysko, po co się budzisz, kiedy jeszcze nie pora? Zimno ci, oj zimno, nie płacz. Skierka utuli, ukołysze, uśnij, złotości moje. Gdy tak Kasia zasłony uchyliła do komnaty, zagląda, nagle czuje, że ją ktoś za spódnicę ciągnie. Jakim prawem, ludzka istoto, wdarłaś się do naszego mieszkania? Kto ci tu wejść pozwolił? Uciekaj, bo zginiesz, zgubna twa ciekawość, życiem ją przepłacisz. Chór głosików, przenikliwie dźwięcznych, tak wykrzykuje do niej z gniewem. Koniec części pierwszej.